Hello mordeczki. <clears throat> Dobra, nieważne. Siema mordy, z tej strony Dawid Kolczyk i dzisiaj pokazuję wam, jak pobrać grę Dragon Ball Shin Budokai dwa. Yy, Dobra, mi się już tu pobiera, ale wchodzicie tutaj, yy, klikacie zapisz grę i wam się gra robi. A więc tak, mm, teraz tak, wchodzicie w pobrane pliki i robicie cięcie, tak jak ja, właśnie tak dokładnie, jeśli nagrywacie. I widzimy się zaraz, jak ta gra się zrobi. I zaraz wracam. <clears throat> Dobra, a więc jak już wam się pobrało, to klikacie tak i klikacie na to, rozpakuj, ok, wam się już rozpakowuje. I teraz wchodzicie w to. Mm, ustawienia, możecie sobie wejść i zmienić grafikę. Ja sobie wezmę na mm, pełny ekran, na pewno sobie włączę. Dobra, powinno być git. I jak widzicie, macie już swojego Dragon Balla, możecie się cieszyć i grać. A ja na pewno będę sobie grał w Dragon Balla. O ja, tylko zmienię ustawienia. Mm, tak, ym, OpenGL. Może tutaj po prostu... A weźmy wyostrzenie, ale weźmy sobie automatyczne jeden do jeden. Ściszę trochę. Nie mogę znaleźć się naprawdę. I D.
Training. Jeśli nie umiecie grać. Nie no, ja sobie oczywiście biorę Goku. Goku kontra Piccolo. O. Dobra. A weźmy sobie to. Tu nic nie zmieniamy, ok. Ej, no powiem wam, że gra jest naprawdę wyśmienita, nie? Fajnie mi się w nią gra, fajna grafika i w ogóle. O, Son Goku. Yy, dobra, więc tak, yy, to by było na tyle, a więc subskrybuj mój kanał i wbijaj na mojego Twitcha, link zostawiam w opisie, elo.